Cześć, siemano, witajcie w pierwszym, mogę powiedzieć, chyba vlogu z głowy. Jesteśmy właśnie, dzisiaj może powiem, mam piątek, 17 marca. Jesteśmy właśnie w drodze na sąsiednią wioskę. Tam mamy drugie gospodarstwo. Jedziemy po rozrzutnik. Przy okazji weźmiemy trochę słomy. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Oczywiście no, ciągnika chyba nie muszę przedstawiać, jest to oczywiście poczciwy MTZ 82. Miałem do wyboru jego albo Zetora, wolałem wziąć jego, jest jednak dużo wygodniejszy, jak dla mnie. No więc jedziemy, już kawałek mam przejechane, zostało jeszcze może, nie mam pojęcia ile, ale może z 8 km, raczej mniej, ale no nie wiem, nie znam się. No, u nas jak na razie spokojnie, tutaj w okolicy się ludzie rwą do pracy, nawozy posiada, już na niektórych kawałkach nawet rola zabronowana, więc dzieje się, jak mówię, u nas jeszcze spokojnie, nie spieszymy się z tym. Może jutro coś się ruszy, ale to nie wiadomo, na pewno film jakiś z tego będzie. Też zapraszam, jeśli ktoś nie widział, na film początkowy z tego sezonu. Oczywiście niestety Ursus uległ awarii. Nie jest tam powiedziane jaka, była to uszczelka pod głowicą. Niestety wypluto na początku sezonu, podejrzewam, że w lutym, bo na razie to on właśnie jeździł po tą słomę tandemem. No i któregoś razu właśnie w lutym był włożony jeszcze obornik na pole właśnie tam obok tego gospodarstwa. Może wam pokażę. No i był właśnie przyszykowany zestaw. Tata robił i zobaczył, że płynu jest bardzo mało. I tak już było podejrzenie, że widział, że ucieka ten płyn, ale jeszcze... Ojej, coś tu leży. Nie wiem, co to było. Był właśnie podczepiony do przyczepy, żeby gnój wozić. To pierwszy kurs, ja byłem w szkole, niestety tata pojechał, nie dojechał, pojechał kawałek, wywaliło cały płyn, zostawił przyczepę, wracał do domu i tam co chwilę dolewał płynu, ale to płyn, wiecie, jak tam potem było zdejmowane, pokazywał nam facet uszczelkę. Chyba, jeśli dobrze pamiętam, to na drugim cylindrze było wywalone. Tam też mówił, że trzeci już też podchodził pod kres żywota. Wywalał płyn normalnie, wentylatorem wywalił na szybę, jeszcze para wleciała i jechał, co chwilę się zatrzymywał, żeby dolewać tego płynu, no ale to jak potem wieczorem sprawdzaliśmy w internecie, to pojemność tego zbiornika całego układu w Ursusie to około 24 litrów.
No a my spuściliśmy gdzieś z 10, więc no 14 litrów wyparowało. Niestety były obawy, żeby głowicy, czy głowica jest cała, bo po takim ten już nawet temperatury nie łapał, bo prawdopodobnie nie było płynu pod czujnikiem. No i już było obawy, czy głowica nie poszła. Na szczęście okazała się cała uszczelka i był film. Serdecznie zapraszam oczywiście z odbioru. Ja jechałem, no pierwsza, ja też mogę, pierwsza jazda na nagraniach legalna. No więc dobra, no to ja jadę i widzimy się już tam, coś tam dla was nagram. Do zobaczenia. No więc jesteśmy już praktycznie na miejscu. Dojeżdżamy powoli. Jest to właśnie sąsiednia wioska, tu są budynki nasze drugie, no mojego taty jak był mały, tu mieszkał. Tutaj po prawej, po lewej piękny domek powstał. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jest godzinka 15:51. Od 15:20 chyba wyjechałem. Więc zobaczymy, no mam nadzieję, że 2 godziny się wyrobimy. Zrzucimy sobie na wolniejszy. Taki mały kawałek. Tu nie wiem, czy będzie z 10 arów, raczej nawet nie. Ale tutaj zawsze tak się posiewa troszkę. Jak tu jest zboże w okolicy, tutaj na tym kawałku jest zboże, to się zawsze to sieje i tu jest zawsze najlepsze o dziwo. No, to zawodu dostaje, ale się nie pryska. Jesteśmy już, tak teraz trzeba bramę otworzyć. Pod rozrzutnik się podstawić, przypiąć. Miejmy nadzieję, że... O, to jest też. Miejmy nadzieję, że powietrza mu nie brakuje. Przewód mam w razie co, więc się dopompuję. Dostałem informację, że rozrzutnik jest ciężko wyciągnąć. Ale no, chyba damy radę. Dobra, idziemy, otworzymy bramę. Piękny traktorek, piękny. A jedna połóweczka. Druga połóweczka, dobra. Podstawiamy się pod niego. Jeszcze jedna rzecz. Bolca wyciągniemy, żeby od razu może wcelować w dziurę. Wsadzimy tego naprzód, żeby było elegancko.
Dajcie, nagrywa się. Dobra, lecimy. Czyli tu oczywiście bez zgrzytu nie może być. Są tu dwa rozrzutniki, jak widzicie. Bierzemy ten bliższy, ponieważ ma on lepsze ogumienie. Tamten ma trochę gorsze, mniej pewny. I tym będziemy, jak będziemy wozić obornik z domu, to tym będziemy, no bo jak mówię, koła lepsze, więc będzie mniej strachu. Co prawda tamten lepiej roztrząsa, no ale jednak ryzykować, żeby koło poszło, a tam są nawet takie śruby. Wam powiem, że nic nie idzie ich odkręcić. Teraz muszę trafić. O, troszkę za bardzo do tej prawej strony. Trzeba się poprawić łódeczką. Dobra, podejście drugie. Kurde, mało widzę. Tak. Nie no, chyba dzisiaj nie trafię. Niewiele brakuje, ale jednak brakuje. To teraz powinno być git. A, leczko do przodu. Aj, chyba już za dużo będzie. Chociaż może będzie git. Idziemy zobaczyć. A, zapomniałem, trzeba podnieść jeszcze. Takie dymy. Dobra, czyli bierzemy korbę. Myślałem, że one są tak idealne wysokości, w którą stronę teraz. Dobra, w tą. A, jak się może trochę przesuniemy. Chwilę, czekajcie. No, dobra. On nie chce pojechać sam. Musimy mu rozkazać. Dobra. Dobra, lecimy. Bolczyka bierzemy. Teraz podniesiemy. O Jezus. Nie, nie chce nam iść, skubaniec. Koło się kręci. Aj, aj, aj. A, i się obali zaraz. Niedobrze.
Potrzeba, dobra. Zgasimy go, niech se odpocznie po drodze. Potrzeba by jakiegoś drągala, żeby lekko go zżyć. Jest i drugi rozrzutnik, przydaje się po coś. Próchno trochę, ale może się nada. No, dawaj. Dobra. Jest nasz. Jabadabadu. Okej. Zobaczymy, czy mój januszowski pomysł zadziała. Czy raczej nie. O, tylko muszę iść z drugiej strony. A, tylko widzicie, jeszcze jedna rzecz. Coś podłożyć, żeby się kółko nie kręciło. Cegiełka powinna być dobra. Dobra. Może będzie git. Szarpiemy. Ojejku. Czekajcie, to jednak nie takie proste. Kurde. A może łatwiej będzie podnieść i coś podłożyć? Tylko pytanie. No i niestety mam mało miejsca jednak na kamerze, no i w każdej chwili się może wyłączyć. Więc no, wydaje mi się, że w tym filmie to będzie raczej na tyle. Może tam coś jeszcze dogram, spróbuję, ale na tą chwilę się z wami żegnam. Na razie, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Nagram wam teraz drugim telefonem. Jak widzicie, udało się rozrzutnik wyciągnąć, nie było lekko. Tu mamy słomy. Ładujemy. Sygnał był jak najwięcej kostek. No myślę, że no tam 50 lekko, mam nadzieję, że ponad się zmieści. Dobra, więc ja działam, jest godzina, już wam mówię, 16:10, więc zobaczymy, o której będziemy mieli załadowaną. Jest <clears throat> załadowane, tu już wszystko pozamykałem. Mamy godzinę 16:58, więc ładnie, 48 minut. Jest to dokładnie 54 kostki. Wygląda to tragicznie. No, jeśli spadnie, to będzie ciekawie. No ale cóż, ja się z wami żegnam. Do następnego filmu. Na razie, cześć.